Tak, o zawodach w Bydgoszczy trzeba zapomnieć. Tam niestety przydarzył mi się defekt w półfinale. E, Dzisiaj się udało awansować bezpośrednio do finału, jednak e, wiem, że sobie sam troszkę przeszkodziłem, ponieważ w piątym biegu nie wykorzystałem dosyć dobrego trzeciego pola i tam się zakopałem. Zdobywając jeden punkt, nie mogłem w finale wybierać pierwszy i szkoda, że nie udało się wybrać tego czwartego pola, bo na pewno byłoby o wiele lepiej. Jednak jest podium, z tego trzeba się cieszyć. Cało zdrowo wracamy do domu i jedziemy dalej. Owszem, jednak no to jest loteria z tym torem. Raczej z tego co pamiętam, to tutaj można było jeździć środkiem toru i po zewnętrznej w dalszej części zawodów, jednak dzisiaj konsekwentnie było trzeba raczej trzymać krawężnik i patrzeć na to, jak się bieg układa, bo tak naprawdę tylko Leo Madsen w tym biegu półfinałowym zdołał minąć rywali po zewnętrznej, jednak większość biegów i tak było trzeba jechać po kredzie i tak to wyglądało, start decydował.